Nośny.
W ostatnią sobotę karnawału po wielu opolskich wsiach grasuje niedźwiedź. Bać się go jednak nie trzeba, bo wiedziony jest na postronku. Chodzi od zagrody do zagrody i podobno przynosi szczęście na cały długi rok. W mieście na zabawę z niedźwiedziem nie ma dziś co liczyć, można się za to wybrać na ostatni karnawałowy bal.
Wodzenie niedźwiedzia to stary śląski zwyczaj. Niektórzy mówią, że znany i praktykowany był już w czternastym wieku. Tradycja, jak widać, przetrwała do dziś. W ostatnią sobotę karnawału barwny korowód z niedźwiedziem na przedzie przemierza więc wieś jak długa i szeroka. Za misiem podążają inne, równie ważne postaci, wśród nich przedstawiciele rozmaitych profesji.
Przychodzi też i milicjant, i strażak, którzy wszystko sprawdzają i praktycznie do następnego roku wszystko jest sprawdzone i możemy bezpiecznie w naszym gospodarstwie mieszkać.
Jest też lekarz i ksiądz?
Też księdza widziałem, poświęcił nas obficie i lekarz też chyba był. Badał więcej żonę niż mnie, no ale to już, to już inna sprawa. <laughs>
Gospodynie mają dziś jedyną w roku okazję, by zatańczyć z niedźwiedziem. Z tej gratki nie należy rezygnować.
No bo to y, sprawi, że przyszły rok będzie szczęśliwy.
Gospodarze starają się ugościć niedźwiedzia i jego opiekunów jak najlepiej. Wodzenie misia po wsi pochłania przecież sporo energii. W każdej zagrodzie znajdzie się więc coś na pokrzepienie.
Specjalnie robię na tę okazję.
Specjalnie na niedźwiedzia.
Jeszcze cieplutkie?
Tak, jeszcze cieplutkie. Kiedyś była tradycja, że tam jajka dawali i, i słoninę i jakieś tam kiełbaski, a teraz albo czekoladka, albo raczej więcej kasy.
We wsi Świerkle niedźwiedzia wodzą co roku członkowie miejscowego L Z S u.
Ci ludzie hojnie, hojnie nas obdarowują, proszę zobaczyć. Mamy ćwiartkę wioski i już skarbonki są trochę załadowane. Myślę, że będzie jeszcze lepiej.
Wieczorem mieszkańcy Świerkli spotkają się na wspólnej zabawie, za to niedźwiedzia spotka na niej straszny los. Zostanie zabity, tak jak każe wielowiekowa tradycja. W mieście na zabawę z niedźwiedziem nie ma co liczyć, można się za to wybrać na ostatnie karnawałowe bale. Niektórzy rezerwacje tego wieczoru robili już w Sylwestra.
Mamy cztery sale, w dniu dzisiejszym już mamy zajęte trzy sale, natomiast jeszcze goście cały czas dzwonią i myślimy, że ta czwarta również będzie zajęta.
Wszystkim, którzy na parkiecie czują się niepewnie, proponujemy ekspresową lekcję samby, krok podstawowy z obrotem i tak zwanym chassé.
Taniec jest taką sztuką, że wydaje mi się, że każdy, kto go poczuje, obojętnie czy będzie znał kroki, czy nie będzie ich znał, będzie się świetnie bawić.
Dodatkowym plusem takiej żywiołowej, karnawałowej zabawy w tańcu jest utrata setek kalorii, a jak wiadomo wiosna coraz bliżej.
Kolejna premiera z T V P Opole.